A oto kolejny odcinek z gry Crusader Kings dwa. Jestem Treshan, a to jest Lachezar drugi, syn Welesa. Welesa, czyli y, słowiańskiego boga podziemia, ziemi, chyba jeszcze wody. W każdym razie chciałbym zaatakować ciebie za tą zdradę, którą poczyniłeś mojemu... Czekaj, przy kim ty wybuchłeś? Przy... Hmm. Czekaj, czekaj. Od kiedy ty jesteś niepodległy? Nie mogę sprawdzić. Nie, ale trudno. Z za zdradę przeciw państwu, którą poczyniłeś. Hmm. Ale tutaj widziałem, że paru moich wasali nie chce dołączyć do moich wojen. Prawdopodobnie to są moi moja rodzina i właśnie Rusnakowie. Są jacyś członkowie dynastii, którzy wciąż nie mają swoich wybranych wybranków. Ty idź tam. Yy, tobie nie mogę nic zrobić. W każdym razie widziałem właśnie Welosława. <laughs> Ona ma jedno oko, ma jedną nogę, jedną rękę. Nie, nie, nie wiem, czym ona została zmaltretowana, ale została strasznie zmaltretowana. Yy. Nie, nie chcę z tobą nic robić. Nie chcę tobie nic robić na razie. Na razie chcę tylko podbić Czernigow, aby z powrotem stał się częścią mojego kraju. Hmm. Właśnie, yy, nie mogę przenieść. Cholera. Yy. Dobra, to w miarę szybko upadnie. Tutaj moje wojsko może dojść, albo zaatakujmy ich. Więc tu jest trzy i pół tysiąca. No, to więc... No to całkiem... No, to podzieliliśmy swoje wojsko. Nie wygląda to najgorzej. Świetnie, wszystko się układa pomału. No, co prawda straciliśmy tutaj prowincję, ale zaraz ją odzyskamy. Nic się takiego nie stało. Mm, dziękuję.
Dobra, jeszcze tylko zniszczymy was ostatecznie w tej bitwie. No i nie, jeszcze nie. Hmm. Yy, co my tu mamy jeszcze? Więc teraz was rozbijemy. Ostatecznie. No i proszę bardzo. I odzyskaliśmy Prońsk. Wszystko odzyskaliśmy. Bardzo się cieszę. Mm. Kolomna, jak zginiesz, to pójdzie do tego szczuwaszu. W ogóle powinienem się pozbyć tutaj Marii. To są moi jedni z głównych przeciwników. A ty, czy ty się do czegoś nadajesz? Może zostać marszałkiem. Eee, do Kijowa chciałbym przenieść stolicę. Tak. O, mam ci Jolantę. To ta, która chciała mnie zabić. Doigrała się. No teraz to możecie sobie walczyć o niepodległość. Nie macie żadnych szans. Hmm. Ty się nauczysz samemu. Mógłbym ci odebrać. Kuro. Huh. Albo pozbyć się cię za złoto. Proszę. Ee, uzurpować Moskwę, ale nie. Rozbudować kolejny poziom tu. Włodzimierzu. O właśnie, lepiej rozbudować sobie kraj. Tutaj w ogóle nic nie jest rozbudowane. W ogrodzie jest, w lukach jest. Jest, tu nie ma. Lepiej rozbudować trochę kraj, żeby się nie walił. Mm. O, w ogóle wy jesteście niepodlegli. Eee, czy jest jakiś pakt na mnie? Aha, okej. Eee, to już rozumiem. Jest na mnie jakiś pakt. Za ile zniknie? Za tak czternaście miesięcy.
Muszę odbić Płock od Kurlandii. Płock będzie należał do mnie. O, y, kogo ja chcę zabić? Rosjana ze Smoleńska. O, zginął. Może teraz może zabić tego ze Smoleńska. Dlatego już będzie ciężko <laughs> zabić. Bardzo ciężko zabić. Możesz zostać moim yy, dyplomatą. Nie. O cholera. Musisz zostać nim. I muszę znaleźć jakiś sposób, żeby się cię pozbyć. Mm, w każdym razie. No ciebie wolałbym. Ciebie wolałbym na tronie. Nawet. O wiele lepsze cechy niż o tamten. Eee, o. O, ale, ale, ale mi przykro, że się tak rozpadły liście. Ech. Głupi tret. A już, mia a już miałoby mi, mi być bardzo przykro. O, chcę, żeby wład... Chcesz siebie dać jako władcę Rusi? No chyba nie. No i pięknie wszystko zostało zbudowane. Mm. No ile jeszcze? Ja chcę już podbijać. Niech coś się dzieje. U. Jest... Ha. Mogę przejść na katolicyzm. O kurde. O nie. O nie. Mm. O nie.
Hmm. Zreformować religię słowiańską, czy pójść z katolikami? O, cholera. Are you interested in my religion? Hmm. No, jest jedna rzecz, którą zyskam katolikom. Casus belli świętą wojnę na wszystkich wokoło. Dobra. Ech. No i Lucius. Może udało się, jesteśmy katolikami. No, może się nie udało. Hmm. Ale proszę was o przejście na katolicyzm. O, przyszedłeś. Ryciarz. Hmm. Ja masz procent na wersji dwanaście. Już jesteś katolikiem. Cieszę się bardzo. Ty nie jesteś katolikiem. Stań się katolikiem. Gdy zyskamy relacje. Gotów ci nawet wysłać kasę. Nie chcesz stać się katolikiem, trudno. Hmm. Może ty byś chciał zostać katolikiem? Nie. A ty? Nie. No cóż, zawsze będą ci, którzy nie chcą przejść na religię. E, w każdym razie... Właśnie, święta wojna. O tym mi zależało. Czy naprawdę dostałem... Nie, myślałem, że dostałem threat za to, wszedłem na inną religię. U. Eee. Ale w tym momencie mógłbym przypuszczać reformy.
Request Council Support. Od ciebie nie mogę. Request Council Support. A to już mamy na sześć osób, mamy cztery. Więc co mamy? Już zdecydowaną większość. Nie. Wait a second. Czemu ich jest siedmiu? On tak. Jeszcze advisor. Ja mógłbym zmienić. Przejść na katolicyzm. Eee, daj mi council support. Dziękuję. Proszę Tribal Organization Medium. Będziesz niezadowolony. Właśnie, zamiast ci dać... Ach, zamiast ci dać honorary title i przekonwertować cię. Źle zrobiłem. Hm. No tak więc ten przydomek już ci się nie nadaje. Synu Welesa. Mm, że to ci nie pasuje. Eee, ty przejdziesz w końcu na katolicyzm. Ty, ty, zmienia, ty zmieniasz religię normalnie jak buty. Byłeś słomeską niedawno. Właśnie, święte wojny. To jest to, co uwielbiam. I czy pójść na wojnę z Polską? Jacyś Słowianie mogą mnie tutaj zatrzymać. Jedyni Słowianie, jacy są, to, to jeszcze w tym kraju. A jeszcze Serbia. W ogóle zapomniałem o Serbii. Serbia wciąż mnie lubi. A Panonia? Panonia jest słowiańska. O, och, tych się troszeczkę boję. Hmm. Dobra, chodźmy. E, właśnie, o to mi chodziło teraz. Że nie są katolikami, nie będą się ze mną w niczym zgadzać. Ale trudno. Jesteś moim advisorem, Chancellor. O, macie sporo wojska. Nie podoba mi się to. Aż się wycofam.
No my też mamy sporo. osiem i pół tysiąca. Skąd ty tyle masz? Może po prostu nie atakować cię i czekać, aż ci się kasa skończy? To było całkiem mądre. Ale to mi się prędzej kasa skończy niż tobie. Plot. Nie, zostawię to sobie. Więc wyruszamy na Sącz. No cóż, mamy lepszych dowódców, ale to nie gwarantuje nam zwycięstwa. I nie przybędą nasi sojusznicy, tak więc przegraliśmy. Nienawidzę tego A I. Tak okropne. Hmm. Ja mogę zwołać trybalną armię. O! Skończy, skończyło ci się, skończyło ci się wojsko. Och, jak mi przykro. Skończyły ci się pieniądze. Niepotrzebnie w sumie wzywałem tych trybalnych. Yy. Ale teraz mogę podzielić moje armię na dwie, nawet na trzy i oblegać o wiele szybciej. Ała, tutaj nie zauważyłem, że mój wasal sobie poszedł. Kto zasługuje na tytuł? Ty. A muszę najpierw uzurpować. Eee, czy mogę uzurpować tytuł? Nie mogę, potrzebuję pieniędzy. No mogę dać mu po prostu tę prowincję. Gdzie ty byłeś? Tu. Hmm. Sącz. Tam Sandomierz i Kraków. Tak, tak, tak. Pakty, pakty. O, mogę, <laughs> mogę przejść na słowiańską religię. Gościu z Tweru mnie nie lubi. A. Hmm. Kto chce niepodległość? Witebsk, Riazań. Psków, czyli ogólnie Słowianie. Czy no Słowianie religijni. A, możecie sobie wy, wybuchać. O. Ktoś tam został przekonwertowany. Mm. A co bym potrzebował, żeby przejść na Słowian? O, prestiż. O, cześć. Cześć, Słowianie. Ojej. Czego nikt nie chce do mnie dołączyć? Prawie nikt. Lept, Pskow, Ingria. No to są wszystko katoli... E, Słowianie. Chodźcie, tu trzeba się rozprawić. O, zostawcie ich. No nie, zostawcie ich w spokoju. Nie idźcie tędy, pójdźcie tędy. Nie idźcie tą drogą.
Mm. To było śmieszne. Ale nie. Ciekawe, ciekawe. O. Cholera, taka dobra cecha. W każdym razie myślę, że to by było na tyle. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, możesz napisać hurdur, zdrada słowiańskości. Yy. Jeszcze mogę dać tutaj ci. Huh. Ale szal. O, świetnie. Turów jest już po naszej stronie. Regenta mogę ci dać, ale nie chcę. No, tak więc hurdur, zdrada słowiańskości, jak mogłeś, Treszanie. Yy, to było na tyle. Cześć.